Hej, witajcie na moim kanale. To już moje trzecie czy czwarte przywitanie z Wami, bo za każdym razem jak zaczynam nagrywać, to coś tutaj nie pasuje.
I never really know what's going on.
I dlatego vlogowanie nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Kamera i vlogujemy. Myślałam, że jak przez wakacje będę miała troszeczkę więcej czasu, żeby powlogować, powkładać filmiki, ale okazuje się, że tego czasu nie jest tak dużo. I też chciałam trochę tego czasu spędzać tak ze sobą, w domu, z dziećmi i troszeczkę tak odpocząć. Także no YouTube nie jest moim priorytetem, tak, <laughs> właśnie jeden z trudniejszych chyba wyrazów po polsku i zazwyczaj troszeczkę odkładam, ale nic, powlogujemy dzisiaj. Mamy piąteczek, jeszcze troszeczkę zostało wakacji nam, to znaczy wakacji bez pracy, mi w sumie tydzień, dzieciom jeszcze 2 tygodnie, no ja akurat wracam tydzień wcześniej do szkoły, do pracy. Musimy przygotować szkołę, musimy przygotować się, aż dzieci wrócą, także będzie troszeczkę zajęte, ale jeszcze chciałabym skorzystać z tego tygodnia. Właśnie podjechałam pod stację benzynową, żeby zatankować. Ostatnio mi się udało przejechać chyba z 2 tygodnie na jednym baku, także tak dużo nie jeździliśmy, troszeczkę tutaj w okolicach mieliśmy troszeczkę takich wizyt u lekarza i tak dalej. W sumie w następnym tygodniu też jeszcze musimy odwiedzić lekarza. Chłopcy mają wizyty do fryzjera. No ale na dzisiaj koncentrujemy się na dniu dzisiejszym. Idę zatankować.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart.
Okej, mamy zatankowane. Napiłaś się? Super. I na dzisiaj jest plan, że podjedziemy do biblioteki na troszkę. Mają coś takiego Catch a Craft, czyli można zrobić, coś będzie można zrobić z plastyki. Zobaczymy, co tam będziemy robić. Hania zawsze lubi te właśnie takie rzeczy plastyczne, gdzie może sobie coś potem pokombinować. Zostaniemy troszeczkę w bibliotece. Powiem Wam, że sytuacja pogodowa dzisiaj jest super, bo mamy 86 stopni Fahrenheita na dworze i jak jest poniżej 90, to naprawdę już jest fajnie. A druga rzecz jest taka, że humidity, czyli to taka duszność, parność, jest w miarę niska, bo jest gdzieś 60%. Także fajna pogoda. Podjedziemy później do sklepu i będziemy dalej coś kombinować, tak jak zawsze. <laughs> Także wyruszamy i jedziemy na bibliotekę.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Dzisiaj jesteśmy tutaj u nas w TK Maxie albo Marshalls. Akurat w Marshalls jesteśmy i szukamy już w sumie kolejny raz plecaka dla Hani. Także mamy dwa, nad którymi się zastanawiamy.
I want to see which one.
Podoba mi się też ta z tym rainbow, co jest. Także mamy taki
But I don't really like the cat.
i taki. Szczerze mówiąc, nie wiem, mi się chyba może ten bardziej podoba. I on jest za 20 dolarów. Jeszcze do tego ma tutaj taką saszetkę. A ten jest
And then, wait, I already did this one, right?
za ile? Tak, na to nie, zaczekaj. Za 17 dolarów. Będziemy jeszcze musieli wybrać jakąś lunchbox prawdopodobnie, ale nie wiem, czy tutaj. Na razie Hania szuka.
I did this to it.
Lubię tą z motylkami, naprawdę.
Too. I would like if they had like a matching one that Has emojis faces all around it, and it would be clear.
Strasznie dużo do wybrania.
I see there's this cat one that's big. I prefer like a large ones, and sometimes when I run out of water, I do not like. I hate drinking the water from the sink.
A tutaj mamy wszystkie różne plecaki do wyboru.
No.
Ten z Adidasa jest fajny, taki prosty. Za 25 dolarów. Tutaj mamy za takie tęczowe. Tutaj drugi taki z Adidasa.
Oh, the rainbow water bottles go to these. I like the zippers.
Tutaj jeszcze jest taki, Hania, widziałaś ten?
I don't really like it, but I saw it.
Nie. Okej. Tutaj jest taki, ten pluszowy unicorn.
I know I saw this one time, but I like it, but I don't really, really like it because it's kind of like, no.
Syrenki, tylko taki malutki. Różowa cheetah. Nie, no to już chyba wszystkie przejrzeliśmy.
Yeah.
A to jest ten LOL?
I don't want it.
Nie podoba mi się tak samo.
Yeah, I don't really like it because I don't really like two LOLs, but I like one of them. Let me show you the.
A ten jeszcze jest fajny w pieski. Tylko taki troszeczkę niezbyt fajnie zrobiony.
I don't really like it. Yeah.
I Jansport mają za 20 dolarów.
Because it's like really, it's a really plain color. Mama, let me show you.
A tutaj taki fajny z Adidasa biały, tylko niepraktyczny.
Mama, let me show you the LOLs I don't like and the one that I like.
No już zaczekaj. Hej, hej! Dzisiaj mamy niedzielę. Wczoraj spędziliśmy troszeczkę czasu, troszeczkę na basenie. Także poopalaliśmy się, wyleżeliśmy się, wymoczyliśmy się. Dzisiaj troszeczkę się chowamy w domu, bo mamy ponad 100 stopni Fahrenheita, także gorąco jest. Ale mamy niedzielę i już jest w sumie po południu. Chciałam Was zabrać na takie amerykańskie bazary, które są niedaleko od nas. Także jedziemy z Hanią na wycieczkę. Już kiedyś, kiedyś, kiedyś byłam właśnie tam, nawet nie pamiętam kiedy. Tylko zawsze tak jest, że jak się mogę tam wybrać, to jest akurat gorąco i tak nie przejdzie się do końca i nie zobaczy wszystkiego. No ale zobaczymy, co dzisiaj będziemy mogli zobaczyć. O, temperatura mi spada. Może było taka wysoka, bo samochód stał w miejscu i się nagrzał. Także mam nadzieję, że zejdzie poniżej 100. No już mamy 99. <laughs> Dobrze, jedziemy na ten bazar.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
These are dog collars. We have puzzles.
Get on board. We're smiling on top of the world.
O! Idziemy i po prostu się topimy. Tak jest gorąco. Jest strasznie gorąco. Kapie z nas, kapie z Hani, kapie z wszystkich. Ojejku.
Wait, don't you just rub it on against our skin?
This is kind of nice. Musieliśmy przyjść do środka, także jesteśmy w lodziarni, ale jest tyle ludzi, jak słyszycie, głośno, ale przynajmniej jest chłodno. Także mamy lody i zjemy sobie na spokojnie i będziemy ruszać dalej. Nie? Fajne? Pokaż te bransoletki, jakie sobie kupiłaś.
Super, lubisz?
They're both the same.
No, takie same mają kolory. Już akurat wszyscy się zbierają.
Yeah, but one of them has full.
Jest tak, jest piąta, także bazary się kończą. Naprawdę to jest fajne, tylko mają to raz w miesiącu i tak jak dzisiaj, to było naprawdę gorąco. Gorąco.